Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam cię bardzo miło i bardzo serdecznie. Tym razem wersja bez rankedu, więc zobaczymy, jak się będzie oglądać, jak wam się spodoba, jak nie. Stwierdziłem, że sobie chcę luźno zagrać arenkowanie, żeby w niedzielę było tak do porównania. Więc nie banuję nic, zobaczymy, co się wylosuje. Wylosował się Sylwan w twierdzy. No to nawet ciekawa, fajna para. Każdemu dziękuję za przybycie. Jeżeli jesteś nowy i nie masz subskrypcji, zachęcam do suba. Jeżeli wam się spodoba więcej lajków, to lepsze zasięgi dla mnie, większy rozwój, więc to by było bardzo miłe i bardzo, bardzo pozytywne na dłuższą metę. Więc koniec tutaj auto i szczypto reklamy na początku. Szczypto reklamy, co ja to powiedziałem? <laughs> Lećmy zobaczyć, co my mamy. Mamy łuk strzelca. Pierścień pokrewieństwa maszyn, fajne w sumie te ścieżki mamy nawet. Takie dość dosadne, no to też jest fajnie. No czy to i to się fajnie ze sobą łączy, ogólnie rzecz biorąc. Jaki strzelak, jak on strzeli z pełnej. Świat jest bardzo, bardzo przeciętny. Jakieś przywołanie jest Destro, jest krąg zimy, spoko. Tak, czekajcie, teraz ogólnie i tak warto wygrać. Pozdrawiam Małgosię, też życzę powodzenia w rozgrywce. Tutaj mamy za to bardzo dużo statystyk. Bardzo dużo statystyk. Okropnie dużo statystyk. Za to mamy inicjatywę i też wbrew pozorom sporo statystyk. Okej. Sprawdźmy sobie, co my dostaliśmy. Wielką liczbę obrony. Czy aż bardzo tak potrzebujemy? Taką wielką liczbę obrony. No w sumie czemu nie? Bardziej potrzebujemy tak naprawdę trochę ataku. Mamy logistykę, ale my nie gramy jako tako tego. No witalkę bardzo spoko, no w naszej jednostki witalka ma sens. Dobra, będziemy grali po prostu... Możliwe, że klasycznie, ale jeszcze się zastanawiam. Moc wytrzymałości... Niekoniecznie. Wbrew pozorom... Dobra, gramy machiny. Dobra. Atak też jest, bardzo fajnie. Dostaliśmy machiny, więc będą machiny. Była też ta ochrona. No ale dobra, trochę się wydarzyło, niekoniecznie wszystko, co bym chciał. Dlatego trochę z ciebie walnę, bo potrzebuję rozwinąć też to dowodzenie w takim razie, niekoniecznie potrzebuję w tym momencie. I tak, o ile dobrze pamiętam, łowca też potrzebował łucznictwa, tak? Jak najbardziej. Mhm. Oświecenie nie podchodzi mi. Witalność. Trzeba tak, dobra, to zobaczymy później, tak? No jakby mamy co wybierać. Mamy co rozwijać i zobaczymy, czy coś z tego będzie w ogóle. Czy uda nam się tutaj pokonać przeciwnika. No ochrona spoko, bo ochrona potem jest odporność. Nie wiem, czemu mi nie chciało dać balisty. Więc tak trochę pechowo. Jest tak trochę... Jakby dobra, ja, moi drodzy, idę środek, bo chcę mieć dobrego builda, a że to się tak ułożyło, no to co ja poradzę? Nic nie poradzę, idę tutaj, bo tu mamy to pierścień pokrewieństwa maszyn. Trochę ataku, trochę wiedzy, trochę inicjatywy, więc spoko. Więc bardzo przyjemnie też, no... Zależy, co on tam będzie miał, nie? W jakiś sposób, bo ta balista też może dość szybko zejść, ale medyka też będzie leczył, więc jak jest taka okazja, taką okazję sobie spróbujmy. Zastanawiam się trochę, czy mi to wyjdzie idealnie, bo nie dostałem tej balisty, ale powinien to zrobić i muszę to przemyśleć. Tak jak Tanksza uczyć, myśl zanim coś zrobisz. Tak trzeba żyć, co nie? Też się z tym zgadzam. Ogólnie nie są złe statystyki, tak? Nawet bardzo bym powiedział dobre. Wezmę atak i wiedzę, bo jakby siłą rzeczy chcemy mieć większą tą balistę, bo ta balista na ten moment jest bardzo przeciętna. Ale ma bardzo defensywne podejście, więc i tak to będzie dużo boleć. To jest potem ciężki wybór, co uderzać też, to nie jest takie, wiecie. Posiadam już ten talent, cieszy mnie to bardzo. Okej, spoko. Bardzo w porządku, teraz na pewno dostaniemy lepszego, więc nie musicie się martwić. I teraz pisało mi, że mam talent.
Gniew natury, dobra, trochę problem. Dobra, tylko nie wiem z czego. No i chyba zepsułem. Chyba zepsułem sobie i prawdopodobnie... Jezus, ale zepsułem. Mogłem przecież ten szał wywalić. Jezus, ale jestem głupi. Ja po prostu nie powinienem grać w tą grę teraz. Pierdolę, jak mi teraz nie da, da mi hejsta i chuj w dupę. Ja pierdzielę, no super, zajebista sprawa. Trójstrzałowa balista gówno robiąca. <sighs> Jestem głupi, to powinienem wywalić, a nie mam kasy już. Jezus, ale to jest przykre. Ale to jest przykre. Że jestem taki czasami miałeś myśleć, a przynajmniej mam się to... <laughs> Naprawdę, chce mi się płakać czasami z tym wszystkim, co ja tutaj robię. Dobra, na logyniki, no to przynajmniej są jakieś fajne statystyki, tak? No ale co mi z tych statystyk, skoro moje machiny są idiotycznie niepotrzebne, nie? Byłbym w stanie zdobyć jeden poziom, ale co mi z tego poziomu? Wiedzę, no to nie potrzebuję, nie? Ale ataku to w takim razie i tak potrzebujemy. A i tak będzie podchodził, bo będzie myślał, że mam, no jakby... Czemu to nie ma jakiejś priorytetyzacji? Czemu to jest takie głupie, że skoro mam te rzeczy, to mi tego nie dało? Bo mi dało to albo to, więc skoro tu jest strzałka, to powinno mi prędzej to dać, nie? Jakby... Czemu nie? Denerwowałem się trochę na siebie. Teraz będzie specyficzny odcinek, a to jest luźny odcinek, dobra, na spokojnie. Dobra, w taki sposób gram i tyle. No bo... Dobra, wrogów w mieście nie wybrałem. A widzisz, blokuję w sumie. Ja wybrałem nic. Jednostek nic nie zrobiłem. Trochę się strollowałem, więc no, jest jak jest. O Boże, Boże, Boże. Tak to jest z mną grać, naprawdę. Ale może damy radę, tak? A może i nie. Jesteś bardziej mobilny. Aura czy... O, no to czy częściej bijesz, weźmiemy tego, co częściej bije.
W sumie wezmę tym razem tego. Dobra, bardzo dobre inicjatywy mam wbrew pozorom, nie? Jakby... Dobra, wezmę tego, bo potem się z tobą zeskalujesz. Będę raczej tak bił. Dobra. Jak dla mnie wygląda to bardzo przeciętnie. <laughs> Bo ja się sam strollowałem, bo to był naprawdę potężny build. Jak ja bym miał balistę, czemu ja tego szału nie usunąłem? Jakby mój mózg tego teraz nie ogarnia. Ja to w głowie myślałem, żeby to zrobić. Ja tego nie zrobiłem. Gwiazdowo u niego jest build. 8-9 jest gwiazdowo, gwiazdowo. No dobra. Przypierdoszy mnie pewnie mocno. 22, 12, 8, 3, 0. Spoko. Dla mnie to jakby trochę bez znaczenia. To jest taki problem, bo jak on mi wejdzie, to dobra, to się w sumie nastawi na mnie, ale ja tobą przebiegnę 8 pól, to jest chyba za daleko. To bo mi tak nic nie zrobi, ale... Znaczy, bo ta balista jest za przeciętna, żeby się nią jako tako przejmować, nie? W sumie... Bardziej chcę tego bronić, więc ciebie tu... Jakby trochę, wiecie, bo ta balista będzie sporo bić, ale nie tyle. Zrzucę, żeby mi chciał ją atakować. Takie złudzenie zrobimy, tylko bardziej w takim razie ciebie tutaj, ciebie z tej strony. No dobra, ciebie cofnę. Ty dobiegniesz tam. No i dobra, jakby ty biegniesz sobie tu. Ale możesz walnąć. Teraz tak. Gwiazdowo jest. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, więc super. Nowej opcji. By fajnie, niby nie fajnie, tak?
Spokojnie, po prostu przeczekajmy. On będzie musiał coś z tym zrobić. O, ten ładnie będzie strzelał. No, przepięknie mi jebnął. Moral. Nie no dobra, ja się po prostu tutaj zawinę. No to bardzo mocno. Może sobie rzucić jednak jeszcze obrażenia. To na smoka. Nie, nie, zawaliłem sobie, ale to będzie piękna przegrana. Mam nadzieję, że dostanę. No jeszcze łucznik dostał w pizdę. Balista nic nie robiąca. Załamałem się po prostu, naprawdę. Jestem okropnie załamany. Bardzo mocno załamany. On jeszcze moraluje, muszę mu zbijać te jednostki, bo się nigdy nie odkuje. Jakby ja nie mam nic za bardzo. On już się moraluje, on już szały nabija, a ja jestem kim nikim. Balista nic nieznacząca. Przesadziłem sobie z tym. Ty mimo tyle defa, którego sobie nastakowałeś, gorszak oprawca jest popieprzony. Zabolał. No jeszcze moral oczywiście. Nic nieznaczące obrażenia. No bo ja coś z tobą muszę robić. Bo ja nie mam morali, żeby to dostawać. Empatię. Empatię zagrane, no, od gniewik. No dobry ten gniewik, no zbiło mi tylko strzelca. No nie bije za dużo, no jakby kurwa więcej moraluj. Chodzenie na pełną... No patrzcie się, jak go zajebiście mocno bije. A, ją, bo to Małgosia, ale w sensie jakby... Dobra, w razie czego ciebie, czy jestem w stanie... No muszę coś robić, bo ja nie mogę sobie tak od tak stać. No tu podejdę, no to dostanę z kontry, nie? Mhm. 4, 13. 22. Ulubionych wrogów przynajmniej coś tam bije, nie? Ja mam w sumie unik.
Walnijmy, jak jest pełna strzała, to skorzystajmy z okazji. A on namiot ma medyka zrobiony. Okej, spoko. Jakby coś mogę zrobić? Trzymałeś, mogę komuś rzucić. A mam wyjście? Dobra, spoko. No nie biję dużo, no bo nie mam pasywy, nie? <laughs> Bo głupio zrobiłem builda, nie? No i teraz mnie to kosztuje. I wanna cry. I wanna cry. Naprawdę. Chce mi się płakać. I to nie jest, że ja sobie tutaj żartuję. Naprawdę mam odczucie chęci płaczu. <laughs> Naprawdę mam. To bo muszę uciec. Tylko że potem tymi małymi będzie mógł wchodzić. Ale nim jest dość daleko. To miskie. O, niech cię chuj. No to nie spodobało mi się. Minion zmoralował. Ach. Średnio, średnio. Bardzo dużo tych aren ostatnio. Ale to Belisa przecież nie biła mi dużo w sumie, spoko, on chce tobą wjechać we mnie. Się nie udało nas strzelać. Czy to jest tak? Pytanie, czy ja chcę blokować tego typa? Bo on mi nie łaził i wtedy bił się ze mną. Czy ja chcę ciebie zblokować i zbić kolejnych? Jakby, żeby na przykład ciebie nie zabił. Dobra, twardo stój i łap tego typa. Mhm. Dobra, już się bałem, że drugi cios wejdzie. Regenerujesz, okej.
Raczej mi sprzątasz smoka. Smok i tak nie dolatuje, to ty mi zabijasz. No nie jest dobrze, no jest przeciętnie bardzo. Aby tam mi ginie, nie? Driada. I nawet sobie zepsułem, bo sobie przesunąłem tego, żeby mi walnąć teraz driadę mógł, więc jakby... Okej, już myślałem, że driadę zaatakuje. Miałoby to trochę sensu. Żeby się udało blinda wrzucić. Dobra, nie pykło. W żaden sposób. Ja już nie mam czym bić, ja po prostu za mało biję. Ach, płakać mi się trochę chce. Bo to jest moja wina, tak jakbym potem, wiecie, balistę sobie zostawił. Stanął w miarę z tyłu. Ta balista by robiła 4 razy drugie tyle obrażeń, nie? Jedno obrażonko. No. Piękne, piękne rzeczy, moi drodzy, naprawdę piękne. Piękne obrażenia, piękne, piękna rzeź moja. Znakomita moja rzeź. Jeszcze minus moral wchodzi. A trochę jestem zdegustowany swoim dzisiejszym... To ja dzisiaj więcej nie gram. Lepiej, żebym nie nagrywał kolejnego arenkowania, bo... Chociaż w sumie jedno luźne jeszcze na poniedziałek. Nie byłoby takie źle w sumie. A jak będzie gra chciała rewanż, to zagram rewanż. Bo zepsułem, ja chcę się teraz odgryźć, bo spierdoliłem niesamowicie. Znaczy zepsułem, bo mi znowu znajdzie przekleństwo, nie będę mógł zarabiać. Ale bardzo, bardzo przeciętnie to porobiłem i no jest rzeźnia, tak? Muszę się przyznać, że to jest po prostu kompletna tragedia. Jestem no dosłownie przeciętny tutaj. No dobry ork u mnie ogólnie na kanale wszystko robi dobrze, nie? <laughs> Będziesz koksił. Ale obrażenia bije! O, blindzik wreszcie wszedł. No wiecie, to jest najlepsze w twierdzy? Typowy wjazd. <laughs> <laughs> Tak, no takie są fakty. No chciałem zrobić i po prostu tego szału nie wywaliłem. Nie wiem jakby czemu po prostu trochę. No bo tak, no to ta balista no 4 razy, 2 razy więcej obrażeń jakby walnęła, no to byłoby naprawdę fajnie. Naprawdę, naprawdę przyjemnie i by to się dobrze grało, nie? A chociaż jedną jednostkę zabiję. No i zajebiście. Jedna jednostka sprzątnięta. <laughs> Dobra. Next. Nie będę tego przesyłał. Przedłużał, bo to było, no, słabe. No bardzo przeciętne. No, dobra, lecę nexta, bo chcę rewanż. Ojejku, przykro mi, że ja to tak słabo zagrałem. Dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca z tym moim przeciętnym graniem. Dzięki, wysyłam serduszka, mam nadzieję, że zostawiłeś łapeczkę w górę, że się dobrze bawiłeś i do zobaczenia w kolejnym arenkowaniu. Trzymajcie się ciepło, kolejne będzie luzackie, a potem ocenię, które fajniej wam wchodzą, które bardziej polajkujecie i polubicie oglądać. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa! Pa!